Tak mi się zdaje.
Nie wstawaj, idiota!
Z moich wyliczeń wynika.
Pomożecie nam?
Nie.
Wow!
No, ja mogę na was stanąć najwyżej.
No, nie, to podziękował.
Fajne, nie? Właśnie się baliśmy, że ktoś na nas stanie.
Jutro też.
A widzieliście nas z daleka, czy nie?
Kopiec było widać.
Jak za średniowiecza.
No i nie wyjdę.
Ja ci pomogę wyjść.
No!
No to wstań po prostu.
Wychodź!
Dobra, już idę, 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 idę.
Patrz, chłopie, takie nogi jak gremlin wchodzi. Tak.
No to nie zabieraj <laughs> całego to.
Doktor!
Chodź ty za jednego, za drugiego.
Dobra. No, <laughs> wyszedł za jedno. No na moim sałacie.
Doktor!
Święty.
Idziemy na basen.